No to cześć, przedstawiam wam całkowicie nowe ogłowie. Muszkałkowe? Nie wiem, napiszę w opisie filmu, bo coś chyba nie ogarniam już tej nazwy. Ogłowie jest z wędzidłem Pelham, z wodzami podwójnymi, pogrubiony, nachrapnik, pełna regulacja, szetan odsłoń włosami. Tak wygląda ono z drugiej strony. Od razu chcę Wam przeprosić, bo szetan jest bardzo krzywy, więc to tak średnio to u niego wygląda. Ogłowie jest na ogólną sprzedaż, nie jest ono robione na zamówienia ani nic tego typu, więc jeżeli ktoś by chciał, to ogłowie będzie pod wycenę dawane, bo nie mam go w cenniku. Wędzidło Pelham w zestawie od Horse Shop i wodze podwójne.